Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w moim cotygodniowym vlogu. Ja mam na imię Ola, a to jest mój kanał Handy Hands Show. Dziś już jest odcinek osiemnasty. Sama wprost nie mogę w to uwierzyć, że to już osiemnaście vlogów było. I dzisiaj taka informacja na początek. Właśnie założyłam konto, profil na Facebooku. To jest mój pierwszy profil na Facebooku w życiu. Nigdy wcześniej nie miałam profilu na Facebooku. Nazywa się dokładnie tak samo jak mój kanał Handy Hands Show. Także tam za dużo na razie nie ma, bo się uczę <laughs> znowu. Ale zapraszam, jeżeli ktoś ma ochotę, to jestem teraz na Facebooku. Dzisiaj chciałabym zacząć od byka, bo im bardziej tego byka robię, tym on mi się bardziej podoba. Jak Kubuś Puchatek. I dziś tego byka chciałabym Wam pokazać aż tyle. Prawie jedna ćwiartka, pierwsza ćwiartka, prawie, tak jak mówię, skończona. Tak wyglądał w zeszłym tygodniu, czyli no, cały kawałek udało mi się zrobić. Przypomnę tylko, że jest to projekt Julie Hassler i ma dwadzieścia dwa kolory w sumie. Bardzo mi się podoba to jasne tło, które mi się tu już pojawiło, ponieważ dosyć dużo od zeszłego tygodnia udało mi się zrobić, około pięciuset krzyżyków. Tutaj jest zahaftowane czarnym. I te tutaj seledynowe tło, to seledynowe tło, przepięknie kontrastuje z tym bykiem. Ja musiałam go robić tak zwanymi sekcjami, bo inaczej nie dało rady. Tutaj jest tak jak, nie wiem, czy już powiedziałam, dwadzieścia dwa kolory, więc tych brązów jest strasznie dużo i one są na tej czarnej kanwie podczas wyszywania, one bardzo się zlewają ze sobą, więc muszę tak jak gdyby kolorami tutaj przeskakiwać, żeby mieć jakiś odnośnik um, do następnego koloru. I tutaj jednocześnie z innymi kolorami wyszywałam również złotym. Tu jest ta złota nić, tu jest złota nić. Oczywiście jej nie widać, ona się tak nie świeci ładnie jak, jak, jak w naturze, bo przez kamerę, kamera jednak mm, bardzo zaniża e, <laughs> jakość oglądania, rzekłabym. Także y, y, Już nie jest tak łatwo jak z wagą. Waga miała tylko dziewięć kolorów um, i, i, i waga robiła się w miarę szybko. To już tak szybko nie pójdzie niestety. No ale postęp jest. Już jest na co popatrzeć. Myślę, że, że za tydzień nie dość, że ta ćwiarteczka, bo tutaj jest jeszcze tutaj do zahaftowania, nie dość, że ta ćwiarteczka będzie skończona, może coś dalej uda mi się zrobić, ale to zobaczymy, bo przyszły tydzień będzie dość intensywny, rzekłabym, dla mnie i no, ile czasu pozwoli, tyle, tyle będę robić. Na dodatek y, pogoda będzie mało atrakcyjna, bo zapowiadają opady deszczu od dzisiaj właśnie i dzisiaj już nie ma słońca, zrobiło się ciemnawo, musiałam włączyć lampy, bo inaczej bym nie ruszyła. Jeszcze pokażę, bo tutaj mam pod ręką akurat, jak wygląda oryginalny byk, który jest na, na tej białej kanwie. Jest on tu. No i już w tej ja chwili widzę, że chyba będzie lepiej na tej czarnej niż na tej białej. Ładniej tło się eksponuje. Także cieszę się, że, że będę miała drugi znak zodiaku, ale ramę oczywiście nie mogę znaleźć. Znalazłam jedną piękną ramę właśnie w tak zwanym tym naszym lum-, lumpeksie, który w Holandii nazywa się Kringloop. I tam była piękna rama, niestety tylko jedna, szukałam drugiej, nie było. Znalazłam dwie ramy, niestety za małe, więc poszukiwanie ramy ciąg dalszy. Drugą pracą, o którym chciałabym, o której chciałabym Wam opowiedzieć, jest mój Halloween Cat, który nie ma, jest tylko schemat, nie ma, nie ma obrazka do niego, ale patrzcie, ile już jego jest. W zeszłym tygodniu tak, była tylko taka plamka, praktycznie nie do odgadnięcia, co przedstawia. Dzisiaj już jest trochę więcej. Oczywiście jest to Margaret Sherry. I tu jest bodajże na całej pracy piętnaście, tak, piętnaście kolorów. Udało mi się zrobić całą dynię. Z tej dyni będzie wychodziła myszeczka tutaj, no bo tutaj już mam tą łapkę jego jedną, drugą, tu ogonek mam. I tutaj będą łapki. Tu mam niezahaftowany mm, obszar, ale to jest biały kolor.
I jak już pewnie wcześniej mówiłam, tutaj mam trochę zahaftowanego białego, ale tylko dlatego, żeby się nie pomylić. Ja nie wiem, co jest z tym wzorem, nie wiem, co jest z tym schematem. Strasznie dużo pomyłek robię, ale nie takich, no jedną zrobiłam taką, że prułam. To była prawie godzina, czy nawet ponad godzina pracy do prucia. Ale wiecie, w tym, w tym jakoś, nie wiem, jakoś on mi taki jest, nie wiem, mylę się strasznie często i nie wiem, czy to już zmęczenie oczu jest, czy jak, bo tą pracę zostawiam sobie na wieczór praktycznie jako, jako ostatnią, bo czasem robię na przykład godzinkę, jedną pracę, przypuśćmy, nie wiem, tam jakąś e, sal i mm, mówię, a dobra, no to godzinkę teraz to porobię, bo nie wiem, czy będzie mm, czas w innym dniu. No i być może dlatego, że oczy zmęczone. I może być dlatego, <laughs> może, pewnie też dlatego, że te to są same szarości i raptem jeden czarny i one, naprawdę schemat jest tak mylący, że no, to są takie pomyłki, wiecie, o, o, o dwa oczka, nie? Że, że zrobiłam tutaj dwa na przykład, a powinnam zrobić jedno, albo że tutaj zrobiłam trzy, a powinnam zrobić pięć. Jeżeli się zrobi za mało, to tam można dołożyć w którymś momencie. Ale później, żeby nie, żeby nie było tak, jak pomyliłam się tutaj, że, że pomyliłam się w schemacie i no niestety. No także nie wiem, co jest z tym. Czasami tak jest, że, że, że takie... No nie da mi się zrobić, no nie da mi się zrobić, chłopak. A czekam na to, żeby tą czapkę i ten pyszczek. I, i zrobiłam tak samo jak z krawieckim kotem, że pyszczek na końcu. No ale tak też tutaj wyszło. Z tym, że dynia wychodzi bardzo fajnie, ją trzeba tutaj jeszcze zahaftować. Poczyniłam e, e, około, w sumie tutaj jest, e, no to, to chyba najwięcej, nie, najwięcej na salu zrobiłam. E, tutaj zrobiłam e, około, około osiemset pięćdziesiąt, zdaje się, czy sześćdziesiąt krzyżyków. Zajęło mi to, nie wiem, jakieś osiem godzin, bo już nie wyłączałam stopera, jak robiłam pomyłki, tylko tam wyciągałam te nitki, robiłam dalej. Jest robione na kanwie czternastce. Jest to taki jasny kremowy, bardzo fajny kolor. Myślę, że idealny na halloweenową pracę. Ładnie się zgrywa z tymi pomarańczami tutaj. No świetne. Także mam chyba omówionego tego Halloween Cata, bo no co mogę o nim więcej powiedzieć? No, że daje mi do wiwatu. I tyle.
I a, tu mam, tu mam, słuchajcie, starcik, mam kolejną miniaturę od Margaret. Słuchajcie, to będzie jeżyk. Już zapewne go widać, bo tutaj jest pyszczek, tutaj niezahaftowany <laughs> biały oczywiście. Tutaj są jego łapki i udało mi się troszeczkę zrobić tutaj tych igiełek. Chyba jeszcze jeden kolor jest potrzebny, bo na całego jeżyka jest czternaście kolorów, wyobraźcie sobie. I on będzie spał, tu on jest, na słoneczniku. No tak mi się spodobał ten jeżyk, że tak sobie pomyślałam, właściwie taki jesienny wzór. A skoro mówimy o jesiennych wzorach, bo, bo jeżyk mi się nieodmiennie z jesienią kojarzy, skoro mówimy o jesiennych wzorach, Jagoda z kanału Twórcza i Kreatywna Mama zorganizowała konkurs jesienny. Także zapraszam do tego konkursu. Ja chyba nie wezmę w nim udziału. Jagoda, pozdrawiam Cię serdecznie, bo nie wiem, czy zdążę oprawić tego jeżyka. Czas zgłaszania się do tego konkursu jest do chyba końca września. Także zapraszam na kanał do Jagody, tam są wszystkie szczegóły. No i ten jeżyk mój, jeżyk, jeż, na jeżyka poświęciłam dwie godzinki. Tutaj jest około trzystu krzyżyków, trzystu, tak, raz, dwa, dwieście osiemdziesiąt może. No ale tak, tak mniej więcej jest około trzystu krzyżyków tutaj zrobionych. Kanwa jest też czternastka, użyłam tej, użyłam resztek, bo mam, okazało się, że mam strasznie dużo resztek. Właśnie takich, spo-, gdzie obcinałam materiał potrzebny do na przykład, to jest ten sam, sama Aida, na której wyszywam Sal Przyjaźni właśnie. Więc mam takich dosyć dużo kawałków, które idealnie się nadają na miniaturki. I ja sobie pomyślałam, że czas chyba właśnie zająć się tymi moimi ścinkami i być może uda mi się zużyć nici, resztki albo takie właśnie nici, no nie wiem, no, no złej jakości lub też wręcz poliestrowe. A właśnie, a propos nici, bo ja byłam ostatnio w Actionie, moim, jednym z moich ulubionych sklepów, zresztą wszystkich rękodzielników. I dorwałam, słuchajcie, pudełko.
e, z nićmi. To są nici poliestrowe, słuchajcie, to jest zero bawełny w nich, to są nici poliestrowe, ale ja to kupiłam, to kosztowało bodajże cztery euro pięćdziesiąt. Ja to kupiłam ze względu na pudełko, bo jest idealne na bobinki. Jak zauważyliście, wszystkie te nici, nie otwierałam jeszcze, otworzymy, zobaczymy. Te nici są poliestrowe, ja to wiem, bo jest nawet napisane na pudełku, że jest sto procent poliester, więc one się tak nie nadają za bardzo do dużych form, bo potem pewnie będzie i tak problem, żeby dobrać kolor. Te kolory zazwyczaj do niczego nie pasują. Dobrze. O to, jakie to jest? Au, mój paluszek. Jakie to mocne jest. No i tak się prezentuje cała gama nici. Nici jest bardzo dużo. Ym, ile tu jest tych szpulek? osiemdziesiąt, słuchajcie, jest osiemdziesiąt kolorów za cztery pięćdziesiąt. Ja to tak mówię, kupiłam właściwie dla mm, tego pudełeczka, które, które hafciarki lubią, bo bobinki fajnie pasują. Ale również zapewne będę używać tych nici, bo przecież szkoda, żeby się tak marnowały i leżały, do małych form, czy do zakładek właśnie. Ja uwielbiam zakładki robić, mam ich pełno, może następnym razem pokażę, ile w tej chwili mam. Um, i, I powiem Wam, że no, no co, no nie będę tutaj, co można dostać za cztery pięćdziesiąt, prawda? No poliester. Ale fajnie, bo jest dużo kolorów przynajmniej. Ja kiedyś kupiłam też w takim małym opakowaniu z tej samej firmy Alison and May same szarości, dlatego że miałam jakiś projekt, który kończyłam i to był właśnie taki resztkowy. I, I też właśnie kupiłam z tej firmy i powiem Wam, że pomimo, że to jest poliester i, i że trzeba nawlekać przy użyciu, no nie wiem, jakiegoś dobrego nawlekacza, bo tak to nie wejdzie, ta nitka w uszko igły, to nie powiem, żeby mi się bardzo źle robiło tymi nićmi. O wiele gorsze, powiem Wam, są te nici z tego chińskiego zestawu, co kupiłam. Oj, przepraszam, rybę po chińsku i z tego zestawu nici są o wiele, wydaje mi się, gorszej, no przecież nie chcę się teraz otworzyć, gorszej jakości. No ale to taka dygresja malutka na dzisiaj, takie tam. Yy, ostatnią yy, pracą w, w dzisiejszym yy, odcinku będzie mój ukochany Sal Przyjaźni.
To jest w tej chwili stan. Stan na dziś. Stan na dziś sala. Doszły elementy dwa, a nawet trzy, a właściwie to chyba cztery, bo doszły tutaj te dwie szpuleczki. Doszła ta, jak to mówię, wkójka, bo to jest taka jakby, nie wiem, szmatka z czymś, tutaj będą jeszcze krzyżyki i z igiełką. No i tutaj dorobiłam ten kawałeczek tej tutaj tego sznureczka, niteczki od tego igielnika. No tutaj jeszcze dołożyłam um, łebki szpilek. Na tym salu spędziłam, nad tym salem spędziłam około ośmiu godzin. On ma dziewiętnaście kolorów w sumie, jest to projekt Durand Jones, całkowicie zmieniony. I teraz pokażę, jak wygląda w oryginale. Obok. Tak wygląda oryginał. Oryginał już pewnie większość zna, więc nie będę Was nim zanudzać. Tylko dlatego go pokazuję, żeby pokazuję, żeby pokazać. Pokazuję go, żeby ukazać różnice w nim, jakie się dokonały, więc staram się jednak mimo wszystko ująć wszystkie motywy, które były na tym salu. Czyli jeszcze zostało mi wpasowanie tych tutaj guziczków. Tu jest jeszcze jeden guziczek, ten guziczek już mam, u góry też już mam, ale tutaj na dole tu będę musiała wpasować guziczki, a tutaj planuję jeszcze jeden motyw dołożyć, bo zrobiła mi się przerwa, którą ja jeszcze zresztą powiększyłam właśnie specjalnie na to, żeby tutaj zmieściło mi się jeszcze coś. Ale to muszę chyba, zdaje się, zaprojektować specjalnie, może nie tyle specjalnie, co przeprojektować lekko jeden motyw. No i tutaj oczywiście jeszcze zostały motywy nawlekarki, nawlekaczki czy nawlekacza i agrafka. No i oczywiście guziki. Także to jest następnym, następnym motywem, który na tym salu przybędzie. To będzie ten nawlekacz tutaj, który będzie no, trochę niżej, jako gdzieś tutaj. Ja myślę, że od tej chorągwi, tu gdzieś, no i agrafka i trzeba będzie jeszcze powciskać um, guziczki. Jak widzicie, tutaj też powinien być guziczek, ale go nie ma, dlatego że litery były zmienione i również został zmieniony wysokość tych liter. Gdyby na końcu było S, guziczek by się zmieścił. Natomiast ja stwierdziłam, że skoro i tak musiałam wszystko poprzesuwać, to ten guziczek tak na siłę wciśnięty i tak nie wyglądałby dobrze, więc z niego całkowicie zrezygnowałam. Po prostu. Także teraz będę robiła następne motywy. Tutaj motyw do wstawienia, guziczki jeszcze, może tutaj nawet się pokuszę o guziczek. Tutaj, a może tu, nie, za dużo. Tu musi być jeden i tutaj jeszcze jeden i wtedy tu jeden. I wtedy będzie dobrze. Słuchajcie, zrobiło się koszmarnie ciemno. Ja mam te lampy zapalone, ale jest tak czy siak ciemno. No idzie na deszcz. Jak nic. No idzie. A tutaj jeszcze w ogóle, robiąc ostatnio zapasy, za, zapasy, jakie zapasy, porządki robiąc. Znalazłam w niciach zaplątany taki kawałek, nie wiem, to jest Aida albo kanwa jakaś. I zdaje mi się, że to jest czternastka. I on był strasznie taki wyświechtany i brudny. I znalazłam jeszcze taki kawałeczek. I wyprałam i wiecie co, chyba będę robiła na nim eksperymenty z farbowaniem, bo zamówiłam sobie farby. I um, ostatnio rozmawiałam z córką i ona sobie sama farbuje, też haftuje, jest hafciarką. I mówi, mamo, ja sobie sama farbuję. No i tak mówię, no to co za problem, tylko że ja czasu nie mam. Ale skoro ona ma czas y, przy, przy dwójce małych dzieci, to y, ja też powinnam mieć <laughs> czas. Więc czekam teraz na farby, będę eksperymentować z farbami. Mam przepiękny wzór jednorożca do wyhaftowania. To jest jedno z moich ulubionych zwierząt, a właściwie moje ulubione zwierzę, jednorożec. Mam jednego jednorożca, którego chciałabym wyhaftować i on jest taki srebrno-biały, jasno-szary i myślę, że właśnie na takiej farbowanej tkaninie pięknie by wyglądał zamiast na jednokolorowej. Także będzie eksperyment. No ale najpierw muszą farby przyjść, no przecież bez farb niczego nie zrobię. A zamówiłam przez internet, bo tutaj w sklepach jest straszna nędza, powiem wam. No nic, właściwie wszystko mam omówione. Postępy w ciągu tygodnia takie były, jak były. No i tak, jak tak policzyłam dobrze, to w ciągu tygodnia na wyszywanie, tu mam kartkę, dwadzieścia cztery godziny w ciągu tygodnia poświęciłam. Czyli dzieląc to przez siedem dni wychodzi trzy i pół godziny dziennie. Aż byłam w szoku. Aż byłam w szoku, dlatego że ja zazwyczaj wyszywam wieczorami albo popołudniami, no i nadganiam właśnie w weekendy.
E, wtedy, kiedy, a już jak jest ładna pogoda, a taka była, no to już w ogóle się chce bardziej wyszywać swoje prace. No, trzy i pół godziny dziennie mi wyszło średnio, ale wiecie jak to jest. Jednego dnia się siedzi półtorej godzinki, czy tam dwie, drugiego dnia, o, tak mi się dobrze wyszywa, no to do pięciu godzin nawet, czy tam iluś. Ale ja i tak staram się, już w tej chwili nie mogę tak długo siedzieć i wyszywać. Godzina dwudziesta druga, dwudziesta druga trzydzieści to już jest chyba taki maksymalny, maksymalna godzina, do której ja wyszywam. Zresztą teraz nastała jesień, a to jest moja najnieulubieńsza pora roku. Nienawidzę jesieni, słuchajcie dziewczyny. Przepraszam Was bardzo, bardzo nie lubię jesieni. Ja w ogóle jestem, już jestem ospała, pomimo że urodziłam się na jesieni, to mąż się śmieje ze mnie, że ja powinnam zapadać w sen zimowy tak na początku października i budzić się w połowie marca. A ja powiedziałam, nie, w połowie kwietnia. I widziałam kiedyś <laughs> nawet taką śmieszną, takiego śmiesznego mama, mema, jak mąż mówi do żony, na którą godzinę ustawić budzik, a ona do niego mówi, na maj. I ja właśnie powinnam sobie ustawiać budzik na maj. Także ratuje mi wyszywanie, moja miłość. I tym optymistycznym, jesiennym akcentem dzisiaj pożegnam się z Wami. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Pozdrawiam Was jeszcze bardzo serdecznie. Nie ulegajcie jesiennemu splinowi. Ja też się postaram nie ulegać. Zapalę sobie dodatkowe dwie lampy, to może jakoś <laughs> przeżyję. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Do zobaczenia w następnym odcinku.